Cześć! Dziś pokażę Wam, jak wygląda Wigilia w Domu Dziecka, jak krok po kroku spędzamy ją. Czyli na początku zawsze czytamy Pismo Święte, następnie dzielimy się opłatkiem, jemy pyszności, a że ja jestem prawdziwą Polką, to zdradzę Wam, co jem na Wigilii. I jest to oczywiście pierogi z kapustą i z grzybami, bigos oraz cebula ze śledzi. Nie śledzie z cebulą, cebula ze śledzi. Prawdziwa Polka. <laughs> Zobaczymy wszystko, oczywiście pokażę Wam, co mamy na stole, jak wszystko wygląda, jak jest przygotowane. Mamy 13 dzieci, plus jeszcze oczywiście rodzice, wychowawcy, dyrektor placówki, więc dużo osób. Dużo się będzie działo. Więc zapraszam Was, chodźcie ze mną.
Chodź, Kacperek, ja się z tobą podzielę. Ona nagrywa, nagrywa. Wszystkiego najlepszego, zdrówka, szczęścia. Cześć, maleństwo, z którym mam się dzielić pierwszy. Abyście dobrze się uczyli, żebyś był szczęśliwy i nie rozrabiał tyle. I żeby wszystko się układało po twojej myśli. Nie wiem, spełniania marzeń, aby prezent, który otrzymasz, satysfakcjonował cię i żebyś się cieszył, żeby wszystko było okej. No, zapraszam. Ja się będę dzielić.
Szczęścia, zdrowia.
Miłości.
Czekaj, ty jeszcze się uczysz?
Tak.
A matematyki też?
Tak.
A masz dobre oceny?
Tak.
No to a z polskiego?
Też mam dobre.
A z jakiego przedmiotu masz słabe?
Z niczego jestem kujonką.
To żebyś znalazł sobie dobrą pracę. O.
Dziękuję bardzo. Mniam. Nienawidzę barszczu. Masakra. Cebula, bigos i pierogi z kapustą. Jak mówiłam. I bigos, i śledzie, i świeczki, i rozlane picie. Wszystkiego pełno.
Stańcie pasterzem, Bóg Nam rodzi. Czym prędzej się wybierajcie, do Betlejem pośpieszajcie, przywitać Pana, przywitać Pana.
Z tą krzywą
Pod choinkę jako prezent położę. Mogę wam teraz pokazać nawet prezent, jaki dostałam. I tak, na początek to będzie ptasie mleczko, które dostałam od tutaj mojego kolegi z placówki. Batonika też dostałam od dziewczyn. <laughs> W mojej paczce były tylko czekoladki Lindor, które uwielbiam swoją drogą. I prezent główny. I to koniec już, <laughs> nie ma więcej. Czyli pędzel, o który pisałam. Jeszcze jeden pędzel. NYX Glitter Primer, którego nigdy nie miałam, zawsze chciałam mieć. Mnóstwo próbek i próbowych. Mnóstwo próbek. Już nie mogę mówić, za dużo się najadłam, brzuch mnie boli. I za dużo hałasu, mnóstwo kolęd, mnóstwo śpiewania, gdzie ja naprawdę nie śpiewam dobrze i może to gdzieś usłyszycie, niestety dla was. I tak właśnie myli mi się język, więc dostałam mnóstwo próbek z Minty Shopu i próbek do przetestowania, co akurat jest mega spoko. No i tyle, i to koniec mojego prezentu. A nie, jeszcze mam NYX Glitter Primer, przepraszam, nie odnalazłam go. No i tyle. To jest w sumie mój prezent, to wszystko, co dostałam. Dzieciaki były mega szczęśliwe i to, co widziałam dzisiejszego roku, to był chyba najlepszy sponsor od 8 lat, <laughs> od jakiego pamiętam, bo był na full wypas, dużo się działo, dużo było prezentów, dużo ciekawych dzieci podostawały wielkie pudła prezentów, kart podarunkowych, na przykład do Rossmanna, żeby mogli sobie kupić samemu jakieś rzeczy, co jest mega, ale mega praktyczne. Chciałabym... Nie powiem dziś nic normalnie. <laughs> Chciałabym wam dziś powiedzieć, że po tym wszystkim, co dziś widziałam, a szczególnie po opłatku, gdzie podeszła do mnie mała Zuzia, 5-letnia, i mówi: Ewa, ja mówię, co? Ona tak, widać, że jest taka <laughs> zawstydzona. Mówię, no co tam, słonko? Chciałabym, żebyś ze mną pojechała kiedyś nad jezioro, nad basen, żebyś się ze mną cały czas bawiła, żebyś czytała mi książki i żebym mogła się do ciebie już zawsze przytulać.
Najbardziej urocze słowa ever, jakie słyszałam. I później całą Wigilię siedziała i się wtulała we mnie. I cały czas ze mną chodziła gdzieś tam, może podeślę wam linki, jaki niedźwiedź mnie opanował. I powiem wam, że to jest mega urocze i naprawdę warto tego wszystkiego tutaj. Więc nie musisz być wychowankiem, wystarczy, że będziesz wolontariuszem. Dasz serce i naprawdę te dzieciaki pokochają cię. Zachęcam cię do tego. I było mega. Jestem mega szczęśliwa. Naśpiewałam się kolęd, najadłam się pysznego jedzonka, co zobaczycie mniej więcej w skrócie, bo nie bardzo mogłam nagrywać, bo wszyscy chodzili za mną. O, Ewa nagrywa, Ewa nagrywa, Ewa <laughs> nagrywa i wszyscy chcieli być na nagraniach, a nie bardzo chciałam ich pokazywać w sumie. Więc chciałabym bardzo wam podziękować, że jesteście, tak jak zawsze. No i cieszę się, że mogłam wam to pokazać. Myślę, że spojrzycie inaczej na ten cały świat, który nas otacza, a szczególnie na te dzieci, które nie mają rodziców i znajdują się tutaj w placówce. To nie jest żadna patologia, jeszcze raz powtarzam, to nie jest zło całego świata. To są cudowne dzieci, które można kochać bez granic. Dziękuję wam, że jesteście ze mną. Cześć! <laughs>